Siemanko widzowie, ja nazywam się Adek, witam was na kolejnym odcinku z serii Od Zera. E, I słuchajcie, co dzisiaj tutaj się dzieje. Nasypaliśmy sobie tu trochę pszenicy. Musimy dać naszym e, kaczuszkom. Także siadamy i tutaj i dzisiaj pojedziemy e, z, aha, e, póki co dzisiaj, póki pamiętam, pokażę wam te pole trzy i cztery sprzedałem, dostałem za nie, e, tutaj dostałem siedem tysięcy, tu dostałem osiem, prawie piętnaście, szesnaście tysięcy za te pola dostałem. E, I teraz chciałbym kupić e, od razu, jak mam tutaj e, te pola, to chciałbym kupić za szesnaście tysięcy to pole obok naszej gospodarki, a mianowicie, czekajcie, ile to miało powierzchni? To miało dwadzieścia dziewięć hektara, to trzydzieści trzy, to jest sześćdziesiąt trzy ary. A tutaj mamy pole pięćdziesiąt dziewięć arów. No trochę mniejsze, ten potencjał plonowania też jest mniejszy, ale to pole się nam przyda, także te pole chciałem zakupić. Ok, wraz ze wszystkim, co na nim jest. E, także to mamy zakupione i dzisiaj, słuchajcie, będziemy sobie robić żniwa e, jęczmienia. Jeszcze tylko wam pokażę, tutaj zebraliśmy rzepak z tamtego pola, e, z tych dwóch pól. E, I to, i rzepaku wyszło nam sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa litry, tak? Tego rzepaczku nam wyszło. W międzyczasie, słuchajcie, jeszcze sprzedaliśmy truskawki, jakbyście pytali, e, co, o co tutaj chodzi. Sprzedane truskawki zostały. Za truskawki dostaliśmy, nie pamiętam ile tam, e, ale coś tam dostaliśmy. O, tu są jeszcze jajka, już widzę, że pełne jajka są, ale jajka są na sprzedaż dopiero, no już wam mówię kiedy, bo tu mam sobie zapisane. Jajka są na sprzedaż dopiero w listopadzie, także tutaj niech sobie jeszcze tam się e, dorabiają. Póki co ustawimy się tutaj tak, żeby można było sypać tą pszenicę. Dobra. Troszkę jej tutaj weszło. Okej, dobra. E, no i dobra, słuchajcie, mamy już tam podstawiony e, nasz kombajn na, na jęczmień. Będziemy dzisiaj chcieli jęczmień. Jeszcze muszę wam tylko pokazać tutaj to pole, które jest nasze. Na tym polu jest e, e, pszenica, zobaczcie. E, to też będziemy musieli zebrać osiemdziesiąt arów. No i co, siano zniknęło, bo siano dałem tutaj krowom e, do jedzenia. E, jak widzicie, nasze krowy, mamy gnojówki trochę, mamy trochę obornika, mamy mleka, dziewięć tysięcy, ale mleko też idzie na sprzedaż dopiero e, w lutym, tak? Mleko idzie dopiero w lutym na sprzedaż. Także słuchajcie, siadamy do naszego case'a E, I jedziemy tutaj na naszą, na nasze pole. Słuchajcie, myślałem sobie nad zakupem nowej przyczepy, ale nie ma nic takiego ciekawego. Chciałem taką, jak ja to nazywam, dwukółkę jakąś, jednoosiówkę, ale nic ciekawego, naprawdę nic ciekawego nie ma. Zobaczcie, to jest te nasze pole, które będziemy tutaj ciąć niedługo, jęczmień. I już tutaj będzie to jakiś tam rozwój, słuchajcie. Musimy się rozwijać, no bo mamy e, konkretne, konkretną kwotę tutaj do spłacenia jeszcze. To jest raz. Druga sprawa, słuchajcie, następ, będę chciał kupić nie, niebawem, znaczy muszę kupić dużo, muszę kupić rozrzutnik obornika, muszę kupić jakieś nowe, e, nowa kosiarka by się przydała, choć kosiarka jeszcze może zaczekać. Nowa belarka by się przydała też, nie? Nie wiem, czy w następnym odcinku ja po prostu nie zakupię sobie nowej belarki. E, mam upatrzoną taką fajną belareczkę, ale to zobaczymy. Dobra, stoi tutaj nasz kombajn. No kombajn też by się przydało, wiecie, z czasem, ale e, z kombajnem no to może być właśnie <clears throat> grubsza sytuacja. Czekajcie, ja sobie go postawię gdzieś tam z drugiej strony tą przyczepę. E, z kombajnem, kombajn by się przydał z większą pojemnością, wiecie, ten ma tylko dwa tysiące litrów, ten bizon. E, tylko nie wiem właśnie, nie? Może zrobię ankietę odnośnie jaki kombajn e, byście tutaj chcieli e, na nowym, na nowy sezon, może byśmy coś pomyśleli, kupili. E, ale zobaczcie, nie wiem. No i nie wiem, czy już zauważyliście, zmieniłem też fowy e, w grze. Zobaczcie, przejdziemy tu przez ten jęczmień. Ta tekstura jęczmienia to jest, e, nie pamiętam od kogo, czy to jest od Venturiego, czy coś, ale to jest taka niziutka, wiecie, to jest ten jęczmień jest taki niziutki, widzicie? On jest trochę inny niż pszenica. Pszenica jest wyższa, jęczmień jest, zobaczcie, taki bardzo niziutki, fajny. No dobra, słuchajcie, lecimy, no lecimy tutaj do naszego e, bizonka. E, po pierwsze tak, po pierwsze musimy sieczkarnię wyłączyć, tak, czyli czekajcie, jak to było tutaj. E, musimy go odpalić, gdzie jest ten kluczyk, dobra. Okej. Teraz musimy sieczkarnię złożyć, dobra. No i słuchajcie, i lecimy chyba, nie? Z tym. Światła nie potrzebujemy. Kierunki nie potrzebujemy. Lecimy sobie tutaj z tymi żniwami. Mamy zbiornik e, zatankowany. Okej. Dobra. Czekajcie, opuścimy ten header i włączymy.
Dobra. Od razu może sobie wystawimy rurę, żeby już tutaj śmiało sobie można było <clears throat> y, ciąć. No i słuchajcie, lecimy z tym, nie? Z tym jęczmieniem. No zobaczymy, ile nam tutaj wyjdzie. No ten bizon, powiem wam, on ma już trzy i pół godziny wyrobione. Jeszcze myślę ten sezon przerobi. <clears throat> Może jeszcze następny przerobi. Ale czy coś więcej, to nie wiem. Ale dzisiaj przede wszystkim, słuchajcie, będą tutaj e, żniwa. Przynajmniej to pole bym chciał tutaj e, na odcinku e, ściąć. Jak już to pole zetniemy, to e, poza odcinkiem zetnę te drugie tam. No i słuchajcie, no i trzeba będzie powoli iść, e, myślę sobie, w jakieś inne tam e, rzeczy. Na razie kupujemy po, kupiliśmy pole, więc teraz przydałoby się, wiecie, trochę większy, pójść trochę w maszyny. Na pewno jakiś większy pług, na pewno jakiś większy e, kombajn. E, czy ciągnik w tym sezonie kupimy? Powiem wam szczerze, naprawdę nie wiem, ale nie zanosi się na to, żebyśmy e, w tym sezonie ciągnik kupili. E, ale kombajn, kombajn no to jest, e, myślę, podstawa tutaj, żebyśmy kombajn mogli już e, kupić. No i tak jak mówię, może zrobię ankietę jakąś, czy na przyszły sezon jaki byście chcieli kombajn, może podam wam kilka i zrobimy ankietę. E, czy to będzie kolejny bizon? Nie wiem, zobaczymy. Myślę, że duże prawdopodobieństwo jest, że nie, że to nie będzie. Widzicie teraz różnicę tutaj między tym jęczmieniem a pszenicą? Zaraz wam pokażę, wyjdę. E, jaka różnica jest między jęczmieniem a między pszenicą. Zobaczcie, spójrzcie na ten jęcz-, na tą pszenicę, jaka jest wysoka. Nie? A to jest owiec, przepraszam, okej. A tu jest, zobaczcie, jęczmień, jaki jest niziutki. Widzicie? To ta tekstura, taki prawdziwy jęczmień, który e, niziutki, fajny. Dobra, czekajcie, wsypiemy to sobie od razu. Tutaj. Dobra. Rozsypiemy tak porówno, wiecie, żeby tu się nie usypywały górki. Ta przyczepa, powiem wam, jest pojemna, ona ma dwanaście tysięcy litrów prawie. E, jedenaście chyba. Także to spora, wiecie, przyczepa jest. E, ja chciałem ją zmienić, ale powiem wam szczerze, że e, nie wiem teraz. Im dłużej nią, powiem wam, robię, tym e, dłużej się zastanawiam, czy ją sprzedawać. Jakby było coś z promocji fajnego, wiecie, to wtedy bym kupił. Ja poczekam, może będzie coś na O L X-ie, coś fajnego, to wtedy e, po prostu e, kupimy tą e, przyczepkę. Póki co myślę, że to wystarczy. E, no i słuchajcie, no i zobaczymy, jak to ta seria tutaj się potoczy. Powiem wam, że na razie dobrze mi się tutaj gra na niej. E, te wyświetlenia są też w miarę fajne, więc, więc można, można tutaj dalej tą serię ciągnąć. Na pewno, e, kiedy wy to oglądacie, jest piątek. W ostatni weekend, e, w niedzielę pojawił się odcinek z Polskiego Farmera, z powrotu na taką serię Polskiego Farmera, także też możecie dać znać. Polski Farmer to jest taka seria, wiecie, taka do, do luźnego pogrania. To jest coś takiego bardziej taki let's play, żeby po prostu yy, zobaczyć, jak to idzie, yy, żeby jakieś maszyny wypróbować. Ja tam gram praktycznie bez modów, yy, na pewno bez modów na maszyny, yy, dlatego że słuchajcie, gram w farminga już nie wiem ile yy, czasu, ile godzin, ale na pewno bardzo dużo. I powiem wam szczerze, że yy, wszyscy, nie wszystkie maszyny jeszcze mam wypróbowane, wie, że, wiecie, wozy asenizacyjne, te wszystkie belarki, wszystko, bo tak się ciągle zaczyna tylko jakieś, wiecie, polskie serie ciągle, polska seria, polska seria, polska seria. No i słuchajcie, no i przez te polskie serie ja ciągle po prostu tutaj nie mam okazji pograć wszystkimi maszynami, wiecie, bo na tych polskich seriach wiadomo, że nie weźmiesz jakiegoś wozu asenizacyjnego, który ma nie wiadomo tam e, jakie, wiecie, wymagania i parametry, nie? Trzeba jakoś tak <clears throat> roz, rozsądnie to wszystko zrobić, nie? Dobra, słuchajcie, polecimy tutaj, weźmiemy... A ten bizonek jest fajny, nie? To jest w ogóle chyba bizon jeszcze z Farminga dziewiętnaście, wiecie, ale on jest naprawdę świetny, nie? Ta tekstura słomy to też jest, słuchajcie, inna. To jest moja tekstura, znaczy nie moja, tylko wgrana. To jest chyba nawet od J M Z ta, ta tekstura, ale ja nie wiem, wiecie, bo ja, ja mam tych kilku takich youtuberów, których oglądam, których ten... <clears throat> I czasami po prostu mi się myli od kogo co jest. E, Okej, dobra. Polecimy tutaj tym. Dobra. Okej.
Tu jest w ogóle po lewej stronie, zobaczcie, gospodarstwo drugie na tym, na tym, tym, na zielonce. To jakbyście oryginalnie grali, to e, tu jest właśnie, czekajcie, niech to się sobie wyładuje, a ja wam pokażę. Tutaj jest w ogóle drugie gospodarstwo, widzicie? To jest w ogóle kurnik. Jakbyście tu kiedyś chcieli zacząć grać na zielonce, to to jest teren e, z gospodarstwem. Słuchajcie, tu jest takie duże pole kukurydzy, nie? E, no, ale to jakbyście chcieli kiedyś pograć sobie. Czekajcie, przejdę tu? Przejdę, dobra. Jak te paski wyglądają tutaj? Wszystko gra, nie? Dobra, zobaczymy. Niech to tak będzie. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej, nie? Z tym. Nie ma co czekać. Dobra. Także jak widzicie, tutaj coś tutaj się rozwija. Jakoś tam ta seryjka nam idzie. Tak jak mówię, tamte pola dalsze sprzedałem. Ja bym, ja będę chciał kupić teraz tam koło tego pola dwadzieścia siedem, gdzie sialiśmy słonecznik. Na pewno będę chciał kupić z czasem to pole obok i powiększyć. W ogóle wiecie, chciałbym tutaj się rozwinąć na ogromne maszyny. No i będę chciał tutaj powiększać to gospodarstwo. Będę chciał kupić jeszcze, wiecie, dodatkowe pole po to, żeby jeszcze bardziej rozwijać tutaj gospę. Także no tutaj trochę jeszcze inwestycji będzie. Na pewno będzie kiedyś jeszcze rozbudowa gospodarstwa, albo po prostu przeniesiemy się na jakieś inne gospodarstwo znowu, ale to zobaczymy. Na razie mamy, musimy kredyt spłacić. Zobaczymy, ile tu tych odcinków będzie. W sumie to ja nawet nie wiem, ile tych odcinków jest. Jakby ktoś wszedł na playlistę i, i je policzył, to tam na playliście będzie, tam playlista od zera jest. No to mógłby zobaczyć, nie? Ile tam tych odcineczków. Dobra. Lecimy. No powiem wam, że tego jęczmienia tutaj też trochę będzie, ale tutaj było, P H było dobre. Eee, azot był dobrze, dobrze zrobiony. Tylko widzicie, no tutaj jest problem. Zobaczcie, z tym zbiornikiem. No przejechałem dwa razy. Znaczy inaczej, to jest super, że ten jęczmień tak sypie, nie? Że naprawdę jego jest dużo. No ale wiecie, to jest trochę upierdliwe, że, że jakbym ciągle muszę tutaj Jeździć dwa tysiące, wiecie, litrów i muszę zjechać, opróżnić znowu. No ale dobra, niech będzie, słuchajcie, to już będziemy mieli prawie piątkę. Nie, więcej niż piątkę, prawie sześć tysięcy litrów. Także powiem wam, że ta przyczepa może być mała też nawet. Na to, co my tutaj mamy. Dobra. No i belarka, koniecznie tutaj nowa belarka by się przydała. E, szybsza na pewno. Em, ten case'ik, powiem wam, już jest troszkę taki, e, no nie powiem, że zniszczony, ale już on swoje tam e, wyrobił tych belek. Ale zobaczymy. Poza tym on jest trochę zły, bo on ma za nisko zaczep i to się ten, ten podbierak się bardzo nisko opuszcza i, i wiecie, i tylne koła się podnoszą. I on jest trochę zły do tej, do tego, do tych ciągników, które mamy. No ale to też nie jest jakiś, wiecie, problem, którego nie da się jakoś tam pokonać. Ale no, wolałbym właśnie, żeby to było jakoś rozwiązane to inaczej. I tyle. Ile mamy? szesnaście minut odcinka. Lecimy jeszcze sobie z tym, z tym jęczmieniem. Wiem, że taki odcineczek może być troszkę nudniejszy, bo tylko same żniwa, ale ja wiem, że wy też żniwa tutaj lubicie. E, dziewięć na godzinę, zobaczcie. Także też, no takie odcinki też są potrzebne, tak? Nie jest tak, że tylko, wiecie, tylko takie super odcinki będą i e, z nowych maszyn i tak dalej, tym bardziej, że chcemy się tutaj rozwijać. Oczywiście, no tu będą też takie odcinki, gdzie e, będziemy kupować nowe maszyny i te maszyny będą fajne i duże e, i będą tutaj nowe traktory i tak dalej, ale póki co też chcie, chciałem coś takiego właśnie sobie działać. I tak powiem wam, dużo sprzętu kupiliśmy, dużo sprzętu mamy nowego. E, jak to będzie dalej, zobaczymy. Dobra. O, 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 czekajcie, bo tutaj niechcący pomyliłem przyciski na joysticku. Miałem wcisnąć kamerę, a wcisnąłem podnoszenie headeru. No i tyle. Pytacie pewnie też, co z live'ami. Słuchajcie, live'iki będą. Tylko na razie po prostu muszę sobie poogarniać wszystkie inne rzeczy. Ale live'y też będą na pewno. Na live'ach to mam już kilka mapek do grania, mam osadę, mam e, brzozówkę, także kilka tam mapek jest fajnych do pogrania, można sobie fajnie pograć. Kurde, znowu ten. Zobaczcie, no i widzicie, ten zbiornik ma tylko dwa tysiące, no i zobaczcie, no fajnie mówię, fajnie, bo ta pszenica dobrze sypie, no teraz muszę iść pociągnik, no bo to już jest za daleko trochę. E, fajnie, że ona tyle sypie, e, ale no No jest za mały, nie? Za mały zbiornik. No tutaj trzeba konkretnie kupić po prostu już jakiś tam yy, lepszy yy, sprzęt, nie? Jeżeli chodzi o kombajn, nie? Okej. Dobra. Dobra, niech sobie tutaj stoi, nawet nie będę go gasił, bo i tak pewnie zaraz będę musiał podjechać. No wiecie, to jest tak właśnie jak, jak się samemu robi. Tu wszystko, widzicie, wszystko się kręci, wszystko działa, dobra. Zawsze zobaczę tutaj, wiecie, bo to też nie wiadomo jak to tutaj ma być. Dobra, siadamy tu. Okej, no dobra, to lecimy dalej, no. Z tymi żniwami. No wy sami widzicie, dwa tysiące litrów to jednak po prostu jest dużo, dużo za mało, nie? Ale cieszę się też właśnie, że tyle jęczmienia będziemy mieli, wiecie, bo słoma, nie? Słomę, że dobrze sypie, bo to znaczy, że będzie trochę więcej słomy. Będzie trochę więcej słomy, to ja będę mógł e, troszkę tutaj więcej dać naszym e, krowom. Przypuszczam, że cały ten jęczmień pójdzie tak naprawdę e, dla krów. Znaczy cały, całe, cała słoma, nie? Z jęczmienia, bo tam jednak trochę trzeba nasypać. Także dos- magazynować chyba nie będziemy nic na razie. Zobaczymy. Póki co nie jest źle, słuchajcie. Chyba nie uda mi się całego tego pola skosić tutaj na, e, na, gos-, na, na, na odcinku, bo nie chciałbym robić odcinków dłuższych tutaj niż takie dwadzieścia pięć trzydzieści minut. E, ale także chyba po prostu dojedziemy jeszcze ten jeden przejazd. Wysypię i pomyślimy, czy robimy jeszcze kolejny przejazd, czy nie. Zobaczcie, no naprawdę jego dobrze sypie tutaj. Mamy siedemdziesiąt jeden procent po tak naprawdę jednym przejeździe. Zobaczcie, mamy siedemdziesiąt siedem procent, nie? Pełnego. tysiąc pięćset litrów po tak naprawdę jednym przejeździe. No słuchajcie, no nie można na to narzekać, tak? No to jest, to jest dobry plon, tak? Tylko że tak jak mówię, no ten kombajn po prostu już jest za mały, nie? Po prostu już ten kombajn jest za mały. E, wiecie co? Może zrobimy tak, że kto dotrwał do końca, to e, ja... Zobaczcie, jak on się buja tutaj. E, to ja za chwilę dam Czekajcie, tu już nie dojechał, dobra. Okej, zgasimy go, słuchajcie. Eee, no piękny jest, nie? Piękny, taka żaba, wiecie, z tymi światłami tutaj. No nie dojechał, hop, nie dojechał. Dobra, słuchajcie, e, chciałbym wam pokazać jeszcze tutaj te e, kombajny, które są, które chciałbym może sobie sprawić. E, zobaczcie, my mamy tego bizonka. On ma dwa tysiące pojemności. To jest ten chyba. Nie, to jest Sampo. Okej, to jest ten. On ma dwa tysiące, widzicie, pojemności. Eee, no tutaj jest Bizon też, podobny. Eee, ma trzy i pół. Ale ten Massey, zobaczcie, co byście powiedzieli na tego Masseya? Dajcie znać w komentarzu, czy ten Massey jest ok. Teraz tak, zobaczcie, on by miał tutaj cztery i pół tysiąca litrów pojemności i header piątkę. A ten header, który my mamy teraz, to on ma ile? cztery i dwa, czyli w, troszkę większy header. No i, yy, no i zobaczcie, i na pewno dwa razy, dwa i pół raza większy zbiornik, nie? Albo tego Claasa, pięć tysięcy. Zobaczcie, tego, ten klasik, nie? Dominator. Albo Massey Ferguson, albo Claas Dominator, tylko że o, oczywiście tu założymy kabinę, bo on strasznie brzydko wygląda i ten Claas ma cztery i pół, no czyli też ma troszkę większy header. No może nie aż tak duży, ale też ma troszkę większy ten header. Eee, bo co tu jeszcze jest? No tu są jeszcze bizony, tu jest tak, tu jest Massey, też ma cztery i pół, to już trochę inny na gąsienicach. Eee, Albo Far, ale to już jest trzydzieści dwa tysiące. I też ma tysiąc pięćset litrów tylko zbiornika, no to nie, to, to odpada w ogóle, Far odpada. Czyli albo Case, yy, nie Case, albo Massey Ferguson, albo Claas, albo Bizon jeszcze raz, tylko że wtedy ten Bizon Rekord, ten duży, ale on ma też tylko trzy i pół tysiąca. Czyli dajcie znać, co byście chcieli tutaj na tym, na tym odcinku. Albo Massey Ferguson, albo Claas, albo dodatkowy Bizon. Nie, to to nie. Dobra, albo Bizon Rekord. Dobra. Dobra, słuchajcie, w takim razie kończę i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.